Dobro zwierząt, dobrostan zwierząt e, powinien łączyć, a nie dzielić. E, dlatego po sytuacji, która wczoraj miała miejsce pod schroniskiem, e, incydentach, do jakich tak doszło, e, podjąłem decyzję o rozwiązaniu umowy z obecnym operatorem schroniska, e, e, który tak wzbudzał tak duże e, kontrowersje e, w społeczności lokalnej, ale jak Państwo wiecie, już nie tylko. Po tej sytuacji, która wczoraj miała miejsce, dzisiaj mogę jasno i wyraźnie powiedzieć, że faktycznie od wczoraj ten dobrostan zwierząt jest naprawdę zagrożony. Stąd wsłuchując się w głosy ludzi, którzy zgłaszali od pewnego czasu pewne nieprawidłowości, od razu chciałbym się odciąć od tych wszystkich nieprawdziwych informacji o manipulacji, o hejcie, który na dużą skalę miał miejsce, czyli pokazywanie nieaktualnych zdjęć, generowanie nieprawdziwych informacji, takich jak ta sytuacja z wczoraj, który, w których pani Dorota Rabczewska na swoim profilu udostępniła i w tym samym wzbudzając po raz kolejny emocje o sytuacji, która absolutnie tam nie miała miejsca. Bo dzisiaj jasno i wyraźnie trzeba powiedzieć, że takie przekazy nieprawdziwe, wywołujące tylko i wyłącznie emocje, na pewno nie służą tym zwierzętom. Szanowni Państwo, dziś, tak jak powiedziałem, ta umowa zostaje rozwiązana, co nie znaczy, że natychmiast ze schroniska znikną ludzie. To dla nas będzie okres wytężonej pracy, dlatego że wyłonienie nowego operatora schroniska to nie jest rzecz, którą możemy zrobić z dnia na dzień. Musicie Państwo wiedzieć, że to, co dzieje się pod schroniskiem, to, co się zadziało wczoraj i dzieje się nadal, to jest również uniemożliwienie nam wykonania decyzji Powiatowego Lekarza Weterynarii. Termin tej decyzji mija, ona dotyczy konkretnie infrastruktury, więc dzisiaj nie możemy w pełni, w pełni zdecydowanie i, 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 i w przekonaniu powiedzieć, że dobrostan tych zwierząt w tym miejscu nie jest na chwilę obecną już zagrożony, bo tak nie jest. A dużo złych emocji, dużo nieprawdziwych informacji spowodowało, że, że wczoraj doszło tam do bardzo dużych niepokoi społecznych. Tak jak Państwu powiedziałem niejednokrotnie, głosy mieszkańców, głosy ludzi są dla mnie ważne i nigdy ich nie bagatelizuję.
E, Stąd dzisiaj podjąłem taką decyzję, jednocześnie deklarując, że dobrostan tych zwierząt zostanie zachowany. Zamierzamy w najbliższym czasie przeprowadzić dużą akcję adopcyjną. E, W po-, em, pomoc zadeklarował nam również pan e, poseł Łukasz Litewka, znany ze swojej działalności charytatywnej, aby jak największa ilość zwierzaków, które dzisiaj przebywają e, w schronisku, znalazła nowy dom. E, Jeśli chodzi o e, zwierzaki, które być może, choć liczę na to, że jednak tak nie będzie, e, nie znajdą swoich e, nowych rodzin, e, znajdziemy miejsce w innych schroniskach, tak aby zapewnić im e, dobre warunki e, bytowania.